Okazało się, że kapitan Ułasiewicz na pół roku przed katastrofą kupił sobie kamerę wideo z pilotem, więc stawiał kamerę na statywie i włączał ją i kręcił na przykład siebie, dozumowywał. Zobaczyliśmy po prostu, jaki on był prywatnie. Był bardzo zabawny, słuchał dobrego rocka. W kółko na tych nagraniach leci gdzieś na maksa głośno A C D C czy tam inne zespoły. Trochę imprez rodzinnych, gdzie zobaczyliśmy tę rodzinę no, na pół roku przed tą tragedią, nie? Nieświadomą zupełnie, że za pół roku zawali im się życie. Też kapitan Ułasiewicz nakręcił bardzo, bardzo dokładnie swoją kajutę na Heweliuszu. Wszystkie detale, dojeżdżał tym zoomem nawet do kurków w łazience, więc scenografia dzięki temu odtworzyła tę kajutę jeden do jeden po prostu. No ale to, co dla mnie najważniejsze, to ja zobaczyłem, jakim on był człowiekiem. I to myślę, że mnie, e, Borysowi Szycowi, który gra tę rolę, e, dało bardzo dużo. Co ciekawe, kapitanowa, która dała nam te nagrania, ona ich nigdy nie widziała. Nie wiem, nie chciała do nich zaglądać, bała się, nie wiem. I myśmy to jakby otworzyli po prostu taką jakby list w butelce, nie? Który wypadł na plażę. To było bardzo wzruszające.